Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony mówi Masog i w kolejnym odcinku poradników R K M zaprezentuję wam, jak zrobić obsydian, generator obsydianu. Jak wiemy, generator obsydianu, obsydianu działa tak, że zamiast źródło lawy zamieniać się w obsydian po styknięciu się z wodą, yy, robi to redstone. Jak widzicie, tutaj jest klasyczny generator cobblestone'a, który praktycznie każdy z was zna. Widzimy? Normalnie, jeśli nie położymy redstone, robi się cobblestone. Położymy redstone, robi się obsydian. Możemy już choćby tak, takim, taką wersją się zadowolić. Tak, plącze mi się język. No więc jeśli takie, taka wersja już wam wystarczy, no to y, oczywiście możecie wyłączyć ten film. A jeśli obchodzi was większa wersja, no to zapraszam do oglądania. Więc jak widzicie, tutaj mamy taką wersję na dźwignię, już wszystko z redstone'em i tak dalej. Nie ma możliwości, że stracicie obsydian. No więc nie spali wam się w lawie, oczywiście o to mi chodzi. Więc tak robimy, wykopujemy. No tak, bierzemy nie piston, tylko redstone. Dobra, redstone. I wpuszczamy lawę. Jak widać, żadnego ryzyka zalania nie ma, bo półpłytki tutaj są dane, a my to widzimy, prawda? Więc wtedy po prostu zamykamy. Teraz nie ma lawy, wykopujemy. I tak w kółko. Więc pokażę wam, jak to zbudować. Oczywiście można dłuższą wersję zrobić, że przedłużycie tam więcej, dacie i tak dalej. Więcej pistonów, wtedy wykorzystacie więcej wiaderek z lawą. Ale ja wam teraz to pokażę, jak zrobić taką samą wersję. Więc najpierw zróbmy coś takiego. Hmm, dobra, zrobimy tak. Teraz tak. Wiaderko z wodą. Teraz zrobimy to samo po drugiej stronie. Dobrze robię? To chyba tak. Ok, więc teraz wylewamy. Znowu. Chyba jest identycznie, jest. Dobrze. Ok, przepraszam, jak pociągam za nos. E, pociągam za nos jej. E, pociągam nosem, bo mam katar, no. E, dobra. E, nie wiem czemu, ale mnie to gryzie. Nie wiem. Nie, dobra, nieważne, niech będzie tak. Yy, więc teraz jedyne, co musimy zrobić, to tutaj może damy sobie redstone już, że później będzie tak. O tak, zrobimy sobie tak.
Ok, więc tutaj będzie ściana. O tym trzeba pamiętać. I robimy normalny sufit. Chwilkę, pozwólcie, że zobaczę, bo tam miałem malutkie problemy z tym. Tak, dobrze. Więc zrobimy problemy w sensie... Nie chciałem przedłużać filmu, więc nagrywam od początku, prawda? O to chodzi mi. Yy, dobrze, więc ma być na dwa i pół, czyli półpłytka tak od góry. To tak zróbcie. Yy, dlaczego? Powiem, wytłumaczę wam, jak będzie już. Znaczy, w zasadzie już wam to pokazałem. Jak wylewamy lawę, prawda? Kiedy jest już tak zrobione, kiedy wylejemy lawę, to widzimy dzięki temu tą lawę, ale ona się nie wyleje. I właśnie to dlatego te półpłytki tak na suficie dajemy. Dobra, więc teraz jedyne co trzeba zrobić, to coś takiego. O. Ach, kurczę. No, półpłytki. Dobra. I to samo zrobić tu można. Czy trzeba? Mhm. Oczywiście otwór musi być nad redstone'em. I teraz damy lepkie pistony. Można zrobić ze zwykłych pistonów, tylko przesunąć je bliżej. Może żeby... Dam dzień. Zero. Dobra. W takim razie, skoro mamy dzień, to idziemy dalej. Zrobimy tak. Następnie tak. Dobrze? Nie. Ja w ogóle za daleko to dałem. O, dobrze, że zauważyłem. Dobra, więc dajemy tak. Tak. Pyk, pyk. Wszystko stawiamy. Dobrze, więc teraz to jest już ogarnięte. Teraz dajemy tak. Ściągamy redstone tak, żeby był przy pistonach. O, tak możemy. I teraz dajemy dźwignię. I mamy już. Tutaj możemy zostawić to, żeby był klimat lepszy. O, dobra. Więc teraz zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy. <clears throat> Może tak, żeby jeszcze wyglądało to lepiej od środka. Dobra, jest ok chyba. Teraz sobie to zamykamy. Wylewamy wiaderko z lawą.
Po jedno. Jeśli robicie dłuższe, to więcej będziecie potrzebowali proste. Dobra, mamy położony redstone. Jak wypuścicie sobie lawę, jak będziecie mieli niepołożony redstone, to troszeczkę was zaleje, no ale trudno. Jak widać, wszystko działa. Nie jest żadne trudne do zbudowania, a naprawdę przyda się. No, nie wiem, czy wspominałem, ale załóżmy, tutaj możecie sobie dać miejsce na obsydian wykopany, prawda? Albo choćby skrzynia na redstone, żeby się nie skończył. Dzięki temu, że tutaj są półpłytki, jeśli się nie mylę, powinno... Nie, to chyba jest podwójny blok. Nie. Dzięki temu, że tutaj jest półpłytka, to można otwierać skrzynię też drugą, więc możecie zrobić jedno na obsydian, jedno na redstone. Ja też zostawiam wam, nie będę przedłużał filmu, więc y, mam nadzieję, że się film spodobał. No i że wam się przyda ten poradnik. Zapraszam na nasz serwer, no i cześć.